Witam. Karmienie gołąbków. Chodź ta, chodź ta, chodź ta, chodź ta, chodź ta, chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, gołąbeczki. Daję mieszankę i gołąbki zaraz się zejdą do jedzenia. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Gołąbki zdrowe. Odpukać w niemalowane, nie chorują. Gdzie tu jest malowane? Niemalowane tu. Ech. Ładna grupka. Jedzą mi też z ręki. Kiedyś pokażę. Tu jest samczyk białogłówek. Szymelek. Goni już samiczkę na jajka następne. Bo tu są ich młodziki. Wyszedł siwek i taki szpaczek. Gołąbki obrączkowane. Tu mam już takie mutki. Już były na dachu. To jest jego matka. Siedzi na jajkach. Tu mi siedzi na jajkach siwek, samiec. Tam się dzisiaj powinno już coś lęgnąć. Tam też siedzi na jajkach. A teraz zeszła. Zeszedł samczyk. Tam samiczka siedzi. Tu jest ten szymelek. To są te młodziki po nim małe. Tu jego samiczka. O, tu są ich te młode. Tu już się gonią na jajka. Ciemny samczyk. Na dole siedzi samiczka na jajkach. Białogłówek. Piękny. Z tamtego roku on jest, tylko na obrączce z siedemnastego.
Tu Murek też jego, to jest jego syn czy córka, nie wiem. Tego białogłówka z tego roku, młodzik. No wiadomo, że młodzik to z tego roku. Gołąbki jedzą. Ten samczyk jest z tej samiczki, co siedzą na jajkach i no nie wiem, dlaczego on ją nie podmienia. Cały czas ona siedzi na jajkach. Dziwne. Czy już taki będzie leser? Tu jest staropolska samica, jeszcze nie ma samca. Cimka. Młoda z tamtego roku. Osiemnasty. Tu jest drugi szymelek. Tu samczyk białolotek. Siedzi na jajach. O, tam jego samiczka łódzka. No, on zeszedł z jaj, samica jest zawsze bardziej troskliwa. I musi wejść na jajka. No, to jest taka moja grupka. Około dwudziestu gołąbków. Część była sprawdzona na lotach w tamtym roku. W tym roku postaram się też ich sprawdzić ostro, wyselekcjonować. Grupka jest młoda, bo zaczynam przygodę z gołąbkami pocztowymi dopiero. Po długim, długim okresie, bo kiedyś też miałem. Także jedzą sobie. Tu mają gridę, memkę. Jest woda zakwaszona teraz na w, in, w innym occie. O, tu się tak ścielą, gonią na te jajka. Samica jest późna z jesieni i coś nie odniesie jajek, nie dojrzała, czy nie wiem. To już z miesiąc jak się ścielą na te jajka i samica nie może znieść. Dobrze, to tyle z tego krótkiego mojego pierwszego filmiku. Jeśli będzie zainteresowanie, będą następne.
To na razie.